dwunastego lipca w godzinach wieczornych burza przeszła przez powiat dzierżoniowski. Przez blisko dwie godziny padał ulewny deszcz. Po godzinie dwudziestej pierwszej strażacy otrzymali pierwsze zgłoszenia o zalanych posesjach w Kamionkach, Pieszycach, Owieśnie i Dzierżoniowie. Drogi zamieniły się w rwące potoki, które naniosły kamienie i żwir. Strażacy cały czas przyjmują nowe zgłoszenia.